Przełom lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku w historii transportu europejskiego zapisał się jako okres intensywnego rozwoju. Wprowadzone wówczas normy umożliwiły tworzenie zestawów o masie sięgającej nawet trzydziestu ośmiu ton, ale wymagały przy tym zastosowania silników o mocy minimum trzysta cztery konie mechaniczne. Taki wymóg stanowił spore wyzwanie również pod kątem bezpieczeństwa, a kluczową rolę odgrywały wtedy opony zdolne wytrzymać rosnące obciążenia. Producenci ogumienia byli świadomi nadchodzących zmian, a szczególną uwagę temu zagadnieniu poświęcała francuska firma Michelin, która postanowiła testować swoje produkty przy naprawdę wysokich prędkościach, aby mieć pewność, że sprostają one wymaganiom długodystansowego transportu. Choć teoretycznie przedsięwzięcie wydawało się proste, w praktyce napotykało na liczne trudności. Michelin chciał bowiem osiągać prędkości rzędu stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, co było nieosiągalne dla praktycznie każdej ciężarówki dostępnej wtedy na rynku. Możliwość zmiany przełożeń w standardowym ciągniku teoretycznie pozwalałaby na uzyskanie takiego wyniku, jednak wiązało się to z ryzykiem wystrzału opony, co mogło mieć tragiczne konsekwencje. W związku z tym zdecydowano się na stworzenie specjalistycznej platformy do testowania opon do pojazdów ciężarowych. Proces jej opracowania trwał aż trzy lata, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku narodził się jeden z najbardziej niezwykłych projektów w historii motoryzacji ciężkiej. Co wyróżniało ten projekt? Przede wszystkim nietypowa była baza pojazdu, wykorzystano luksusowego Citroena D S w wersji kombi. Oprócz eleganckiej sylwetki, samochód wyróżniał się nowoczesnym zawieszeniem hydropneumatycznym, które stanowiło kluczowy element dla inżynierów Michelin. Rozwiązanie to gwarantowało doskonałą amortyzację oraz utrzymanie stałego prześwitu, niezależnie od obciążenia czy rodzaju nawierzchni. Standardowy model D S nie przypominał ciężarówki, dlatego pojazd przeszedł gruntowne modyfikacje. W efekcie otrzymał aż pięć osi, dwie przednie, które były skrętne oraz trzy tylne, na których przekazywany był napęd. Dodatkowo warto wiedzieć, że zastosowane osie pochodziły z modelu Peugeot pięćset cztery, natomiast piasty kół oraz opony zostały zaczerpnięte z dostawczego Citroena H jeden. Taka kompleksowa przebudowa podwozia wpłynęła również na zmiany w nadwoziu, które zostało wydłużone do ponad siedmiu metrów i rozszerzone do dwa przecinek czterdzieści pięć metra. W rezultacie masa własna pojazdu wyniosła aż dziewięć i pół tony, co czyniło z niego pełnoprawną ciężarówkę. Dla porównania standardowy D S mierzył od czterech przecinek osiem do pięciu metrów długości, miał jeden przecinek osiem metra szerokości i ważył nieco ponad tysiąc dwieście kilogramów. Wszystkie te cechy sprawiły, że projekt stał się znany pod dwoma nazwami: Michelin P L R, skrót od Poids Lourd Rapide, czyli szybki ciężki, lub Mille Pattes, stonoga.
Jednym z głównych wymagań przy projektowaniu P L E R było osiąganie wysokich prędkości. Wymagało to zastąpienia standardowego czterocylindrowego silnika D S bardziej wydajną jednostką. Inżynierowie Michelin zdecydowali się na rozwiązanie amerykańskie, pięciu i siedemdziesięciolitrowy silnik V osiem o mocy trzystu pięćdziesięciu koni mechanicznych z modelu Corvette firmy Chevrolet. Co więcej, Mille Pattes wyposażono w aż dwa takie silniki, każdy z pięcioma chłodnicami, umieszczone w tylnej części pojazdu. Dlaczego nie z przodu? Tam zainstalowano dwa zbiorniki paliwa o łącznej pojemności dwieście dziesięć litrów. Najciekawsze jest to, że tylko jeden z silników odpowiadał za napęd pojazdu, wykorzystując czterobiegową skrzynię automatyczną również pochodzącą od Chevroleta. Do czego z kolei służył drugi silnik? Odpowiedź jest kluczowa dla zrozumienia innowacyjności projektu Michelin P L E R. Zamiast montować opony bezpośrednio na osiach pojazdu, inżynierowie postanowili umieścić je na oddzielnym, centralnym stanowisku wewnątrz nadwozia Citroena. Drugi silnik napędzał to stanowisko, umożliwiając podnoszenie lub opuszczanie opony w zależności od potrzeb. Dzięki temu opona mogła być testowana pod kątem różnych obciążeń, od dwóch do trzech i pół tony, co miało symulować warunki eksploatacji w prawdziwej ciężarówce. Cały system monitorowany był przez dodatkową aparaturę pomiarową, pozwalającą na całkowite wyłączenie drugiego silnika w razie wystąpienia zagrożenia. Dlaczego zdecydowano się na takie rozwiązanie? Odpowiedź jest prosta. W przypadku wystrzału opony pozostawała ona wewnątrz ogromnego nadwozia, co minimalizowało ryzyko obrażeń osób postronnych. Dodatkowo, zastosowanie centralnego stanowiska do testowania opon nie wpływało na prowadzenie pojazdu, nawet przy prędkości sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Citroen mógł kontynuować jazdę, zachowując stabilność dzięki swoim dziesięciu kołom. Mimo że projekt wydawał się szalony, okazał się niezwykle skuteczny. Mille Pattes przez całe lata siedemdziesiąte służył do testowania opon ciężarowych, głównie na specjalnie przystosowanym torze w Ladoux niedaleko Clermont-Ferrand. Co ciekawe, pojazd ten przetrwał do dzisiaj i stanowi jedną z głównych atrakcji pokazowych firmy Michelin, która obecnie jest jednym z najbardziej renomowanych producentów ogumienia na świecie. Nie był to pierwszy tego typu pojazd, ponieważ już w latach pięćdziesiątych producent opon Michelin zwrócił się do francuskiej firmy Willeme z prośbą o stworzenie specjalnego pojazdu testowego. Nowo opracowywane opony ciężarowe miały być poddawane ekstremalnym próbom przy prędkościach sięgających stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Osiągnięcie tak wysokich wartości było niemożliwe dla standardowych ciężarówek tamtego okresu.
Producent Willeme udowodnił, że sprosta wyzwaniu i w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku przedstawił unikalny model W E R osiem. Model Willeme W E R osiem zdecydowanie nie zdobyłby tytułu najładniejszego pojazdu. Jego wydłużona, niemal karykaturalna maska oraz wyjątkowo wąska kabina przypominały bardziej konstrukcję lotniczą niż klasyczną ciężarówkę. Takie rozwiązania jednak były konieczne, aby spełnić wymagania klienta. Długi nos pojazdu był wynikiem zastosowania ogromnego ośmiocylindrowego silnika rzędowego o pojemności osiemnastu litrów, który przy tysiącach dziewięćset obrotów na minutę generował dwieście czterdzieści koni mechanicznych. Taka jednostka była sprzężona z sześciobiegową, manualną skrzynią biegów. Duża moc silnika miała dwa główne zadania. Umożliwiała osiągnięcie zakładanej prędkości sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, a także dodatkowo obciążała przednią część pojazdu, co pozwalało na realistyczne symulowanie obciążeń, z jakimi mierzą się opony w typowej ciężarówce. Willeme W R osiem wyróżniała się także bardzo wąską, dwuosobową kabiną, przeznaczoną dla kierowcy oraz specjalisty do spraw testów. Nadwozie tej części zostało zaprojektowane przez firmę Teichola, specjalizującą się w produkcji konstrukcji pojazdów. Ciekawostką jest fakt, że opływowa przednia szyba została zaczerpnięta z modelu Citroena D S, co znacznie poprawiło aerodynamikę pojazdu. Z tyłu znajdowała się długa skrzynia ładunkowa, wypełniona żeliwnymi półfabrykatami, co dodatkowo zwiększało obciążenie, spełniając założenia testowe. Przez wiele lat ciężarówka dzielnie pracowała na torze testowym ośrodka badawczego Ladoux Michelin. Następnie została wycofana z aktywnej eksploatacji i umieszczona w garażu, gdzie stopniowo zaczęła ulegać degradacji. Na szczęście firma Michelin pamiętała o tej unikalnej konstrukcji. Pojazd został odrestaurowany, a prace renowacyjne zakończono w dwa tysiące piątym roku. Obecnie model W R osiem stanowi atrakcję na licznych imprezach motoryzacyjnych we Francji. W dzisiejszych czasach testy opon wykonują skomplikowane urządzenia, zdolne do tego, czego ówcześnie nie umiano odtworzyć bez testów drogowych. Pierwsze prezentowane dziś auto doczekało się swojego modelu w skali, a także stworzono jego wersję trzy D do gier komputerowych. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.